Cześć, w dzisiejszym odcinku kolejny przepis z nowej aktualizacji, będzie to kremowa zupa czosnkowa. Zapraszam do oglądania.
Do przygotowania kremowej zupy czosnkowej będziemy potrzebowali dwie małe cebule sto gramów, pięć ząbków czosnku, pięćdziesiąt gramów miękkiego masła, pięćdziesiąt gramów mąki, jeden litr bulionu warzywnego o temperaturze pokojowej, sto mililitrów schłodzonej śmietanki trzydzieści procent, jedna łyżeczka soli, trzy szczypty pieprzu. Czas przygotowania naszej kremowej zupy czosnkowej to trzydzieści pięć minut, wyjdzie nam z tego cztery porcje zupy i przepis oceniany jest jako łatwy. Uruchamiam przepis. Jeżeli chodzi o zupę, którą my dzisiaj przy-, będziemy przygotowywać, my przygotujemy zupę z połowy porcji, ponieważ nie zjemy na raz całości i przygotujemy z połowy. sto gramów cebuli, pięć ząbków czosnku muszę teraz obry-, obrać, cebulę przekroić na ćwiartki i włożyć wszystko do pojemnika miksującego. Zacznę od cebuli. Przekroję ją na początek na ćwiartki i wrzucam do pojemnika miksującego. Teraz czosnek, u nas połowa, czyli trzy ząbki czosnku. I teraz wszystko będziemy rozdrabniać. pięć sekund, obroty sześć. Rozdrabnianie dobiegło końca. Masę zgarniam łopatką ze ścianek na dno. Tutaj, jak zauważacie, te, ta nasza cebula, czosnek nie są tak jakoś bardzo drobniutko posiekane. Jeżeli chodzi o same właściwości czosnku, cebuli, mamy sezon jesienny, przeziębień, grypy, więc myślę, że warto wspomagać się właśnie takimi naturalnymi składnikami. W zupie możemy fajnie właśnie przemycić ten czosnek, tak, bo nie każdy go lubi na przykład na kanapki. Teraz dodajemy pięćdziesiąt gramów miękkiego masła podzielonego na kawałki. U nas jest to dwadzieścia pięć gramów. Wyciągamy miarkę z pokrywy i wszystko przypiekamy przez trzy minuty, sto dziesięć stopni. Przypiekanie dobiegło końca. Otwieram ostrożnie urządzenie. Jeżeli chodzi o zapach przypiekanej cebuli, czosnku, jest on niezwykle intensywny, aromatyczny. No szkoda, że nie możecie tego poczuć. Teraz do pojemnika miksującego wrzucam mąkę. I ponownie przypiekam przez dwie minuty sto dziesięć stopni.
Ponowne przypiekanie dobiegło końca. Powstała nam taka delikatna zasmażka z naszego czosnku, cebuli, masła i mąki. Teraz dodajemy tysiąc gramów bulionu warzywnego. U nas to jest połowa. Jeżeli chodzi o bulion warzywny, to my klasycznie przygotujemy go z koncentratu bulionu warzywnego. Dajcie znać w komentarzach, czy wy w ogóle przygotowujecie sobie ten koncentrat bulionu warzywnego. Yy, czy korzystacie z niego, bo my w sumie praktycznie non-stop, nawet jeżeli gotujemy jakieś dania poza Lidlomixem, do bulionu, yy, na przykład piekąc jakąś łopatkę czy coś takiego, gotując sos, zawsze dodajemy ten koncentrat, więc polecamy Wam serdecznie. Link znajdziecie w opisie. Ja wlewam do naszej misy. Teraz muszę zatknąć miarkę w pokrywie. I wszystko będzie mieszało się dziesięć sekund, obroty pięć. To jest ostrzeżenie o wysokiej prędkości obrotowej w przypadku garnka z gorącą zawartością. Mieszanie dobiegło końca i teraz wszystko będziemy gotować. osiemnaście minut, obroty dwa, sto stopni. Gotowanie właśnie się zakończyło. Teraz dodaję sto gramów schłodzonej śmietanki trzydziestki. Ostrożnie otwieram. Mam przygotowaną śmietanę trzydziestkę i wlewam. Teraz dodaję jedną łyżeczkę soli i trzy szczypty pieprzu, czyli u nas pół łyżeczki soli. I tak około półtorej szczypty pieprzu. I teraz ponownie zamykamy i będziemy wszystko jeszcze gotować przez dwie minuty, obroty dwa, sto stopni. Teraz musimy zupę doprawić solą i pieprzem dodatkowo. Także my spróbujemy, zobaczymy, co dokładnie musimy dodać i wtedy odpowiednio doprawimy zupę. Zupa spróbowana, dodamy teraz pieprz i sól. Na początek pieprz. Myślę, że tyle wystarczy. I teraz sól.
Myślę, że tyle też będzie wystarczająco. I ponownie mieszamy. Myślę, że to już będzie ostatni raz. dziesięć sekund, obroty dwa. Teraz ponownie wszystko będziemy jak gdyby blendować. dwadzieścia sekund, obroty dziewięć. Natychmiast podajemy zupę. Także ostrożnie otwieram naszą misę, zdejmuję pokrywkę. Mam przygotowaną naczynie na naszą zupę i nalewam. Zupa gotowa, przelana do naczynia, w którym będziemy ją podawać. My przygotowaliśmy sobie takie grzanki z sucharków, także kilka tutaj umieszczę na górze. I zupa jest już gotowa. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję. Smacznego!
Czas na krótkie podsumowanie. Słuchajcie, zupa z pewnością należy do tych jesiennych. Połowa za mną, tak na dobrą sprawę. Jestem cały mokry, także jest rozgrzewająco dość solidnie. Na przeziębienia świetna, czosnek to naturalny antybiotyk, także warto ją zrobić. Z zupą czosnkową trochę jest tak jak z zupą czosnkową, yy, cebulową, yy, którą robiliśmy jakiś czas temu u nas na kanale. Albo się ją lubi, albo się jej nienawidzi. Yy, mi tam ta zupa cebulowa bardzo smakowała i ta czosnkowa również bardzo mi smakuje. Jest ona, nie jest tak ordynarnie czosnkowa, że aż wykręca. Jest, oczywiście, owszem, jest to zupa czosnkowa, więc y, uczucie czosnku jest naturalne, ale jest dzięki ona, tej śmietance jest ona naturalnie taka kremowa i delikatnie przez to y, łagodnieje. Mi osobiście bardzo smakuje, Agnieszce w ogóle, także u nas pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Zrobiliśmy z połowy porcji, bo mm, więcej tak byśmy nie podołali. Jeśli chodzi o grzanki, dopełniają, sprawiają, że coś chrupie, ale jak to grzanki dość szybko się nasączają płynem, więc zostaje nam taka papka z niego, z nich. Wydaje mi się, że podanie w takim kubeczku to jest odpowiednia forma na podania tej zupy, ponieważ ona jest zmiksowana na gładką, płynną masę, także można ją pić, można ją jeść łyżką. W naszym przypadku tak, póki były grzanki, zjedliśmy łyżką, reszta jest do wypicia i tak naprawdę tyle. Słuchajcie, róbcie, warto robić, to jest przepis z ostatniej aktualizacji, najnowszej z października. Dajcie znać, jak Wam smakowała, czy jesteście fanami w ogóle takich zup jak zupa czosnkowa, zupa cebulowa. I dzięki, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego, hej!